Witam Was bardzo serdecznie. Jestem Krzysztof i przedstawię Wam konfigurację usługi multicastowej na GPONie. Zanim zaczniemy konfigurację, zalecam, abyście się zapoznali z poprzednimi filmami o GPONie. Link znajduje się w opisie filmu. Będziemy korzystać z konfiguracji, którą wykonaliśmy w poprzednim filmie. Mieliśmy tam zdefiniowane dwa profile: serwisowy, w którym opisaliśmy porty i VLAN z dostępem do internetu, oraz liniowy, w którym przypisaliśmy Transmission Container, TBA oraz gemporty. Skonfigurowaliśmy też tam traffic indexy, żeby ograniczyć ruch i service port, który definiował przepływ ruchu na porcie ONU. Podczas konfigurowania będziemy dodawać jeden dodatkowy VLAN specjalnie przeznaczony do usługi multicastowej. Zmienimy odpowiednio profil serwisowy i liniowy, tak aby był dodany kolejny port na ONU przeznaczony do multicastu. Następnie po skonfigurowaniu tych rzeczy przejdziemy do ustawiania multicastu na OLT. Zdefiniujemy, jaki VLAN będzie służyć do multicastu, ustawimy jego wersję, zdefiniujemy, jakie programy i adresy multicastowe będą brane pod uwagę i dodamy port serwisowy do multicastu do konkretnego ONU. Przełącznik, przez który będzie przechodzić ruch multicast, jest skonfigurowany do jego obsługi, a komendy konfiguracyjne są na schemacie połączeń obok tego przełącznika. Będziemy to testować za pomocą aplikacji VLC, która umożliwia strumieniowanie, zarówno jak i odbieranie ruchu multicast. Mamy hosta, który wysyła ruch multicastowy, który jest następnie odbierany przez innego hosta stojącego za ONU. Więc zaczynamy od zalogowania się do naszego OLT i włączenia trybu konfiguracji. Dodajemy vlan 90, nazywamy go oraz dodajemy do portu uplinkowego. Tworzymy traffic indeksy dla naszego multicastu. Ruch skierowany do ONU zrobimy jako 10 megabitów na sekundę, a ruch w górę 1 megabit na sekundę, żeby działały subskrypcje IGMP.
Następnie edytujemy profil serwisowy ONU. Dodajemy w nim, że drugi port ethernetowy jest w VLANie 90. Edytujemy profil liniowy, dodajemy drugiego T-cont gem z numerem 90 i mapujemy go do VLANu 90. Wchodzimy na interfejs GPON i przypisujemy natywny VLAN drugiemu portowi na ONU. Definiujemy service port VLAN dla konkretnego ONU i przypisujemy mu traffic indeksy. Zapisujemy konfigurację. Teraz przejdziemy do konfiguracji multicastu na OLT. Zdefiniujemy, że VLAN 90 będzie VLANem multicastowym. Zmieniamy wersję IGMP na wersję drugą. Zdefiniujemy również, jakie programy, jakie adresy multicast można zasubskrybować, ale wpierw musimy wyłączyć IGMP Match Mode. I definiujemy listę programów. Ustawiamy IGMP Uplink Port, a następnie przechodzimy do konfiguracji BTV. Dodajemy nasz service port do IGMP i dodajemy service port do konkretnego multicast VLANu.
Zapisujemy konfigurację. Laptop jest podłączony pod drugi port ONU, który skonfigurowaliśmy wcześniej. Włączymy również Wiresharka, żeby podejrzeć ruch multicastowy, który do nas przychodzi, i VLC, którym zasubskrybujemy do tego ruchu. Otwieramy lokalizację sieciową RTP 239.255.0.1 na porcie 5004. Na Wiresharku możemy zobaczyć masę ruchu, który się teraz pojawił. Możemy zobaczyć, że ten ruch, który przechwyciliśmy, ma destination ustawiony na adres multicastowy. Gdy zatrzymamy wideo kompletnie, nie będziemy już dostawać tego ruchu, to możemy zobaczyć po ostatnich pakietach IGMP, w których mamy informację o odejściu z grupy multicastowej. Zapraszam również do odwiedzenia naszej strony oraz przejrzenia szkoleń, które oferujemy. Link znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia!